Cześć, witajcie drodzy widzowie. Zapraszam Was do luźnego materiału, który będzie polegał na rozpakowaniu dwóch saszetek z serii LEGO Batman. Troszkę mamy do nadrobienia, jeśli chodzi o recenzję tych właśnie minifigurek, tej właśnie serii. Bardzo mi się ona spodobała, dlatego póki co ta seria jest reprezentowana u mnie przez największą liczbę minifigurek. Pamiętam, że chciałem tutaj dwie minifigurki jeszcze zdobyć. No oczywiście chcieć to ja mogę sobie wszystkie, <laughs> prawda? A ile uda mi się zdobyć, no to to już jest inna kwestia. Tu się upewnię może, jak temu Batmanowi mam założyć tą różową sukienkę, ponieważ ona jest taka... Pewnie jak założę, to się dowiem, że w drugą stronę się nie da, ale jednak zobaczmy, jak to wygląda tutaj na zdjęciu. Dobrze, i już mniej więcej wiemy, to ma chyba w dół troszkę opadać, choć podejrzewam, że w jakąkolwiek stronę tego nie założymy, będzie dobrze. A tutaj? No nie, to musi być chyba w tą. No najwyżej pomylę się. Zobaczymy. No tak, wtedy to troszkę schodzi niżej ta sukienka. Nie wiem, jak to się nazywa, to nie jest sukienka, prawda? Taka. Tak, To wtedy nam się lepiej trzyma troszkę. Tutaj postaram się przybliżyć, żebyśmy mogli już zobaczyć detale naszego bohatera. Aha, jeszcze oczywiście skrzydełka. <clears throat> Wybrałem tę figurkę mini Batmana, dlatego że no, według wielu osób jest ona po prostu zbyt... Co to jest takie przybrudzenie jakby? Nie wiem, czy to będzie widać na twarzyczce. Bardzo dziwne. A i ostrość mi trochę ucieka, ale do tego jeszcze wrócę na koniec materiału. Mamy tylko jedną twarz. To, co mi się podoba w tej figurce, to oczywiście różowe nakrycie głowy naszego Batmana, naszego bohatera. Oj, wsadzimy mu jeszcze tą różdżkę. I już Wam mówię, dlaczego wybrałem tę postać. Przybliżmy ją sobie troszkę. No ponieważ różowego nakrycia głowy w żadnym Batmanie nie dostaniemy, jeśli o to chodzi. Także pozostałe nadruki są bardzo ładne. No one są nie do wykorzystania gdziekolwiek, ale jako taki właśnie coś dziwnego do postawienia obok normalnych Batmanów jak najbardziej się nadaje. Nie wiem, czy ten element nie pochodzi z jakiejś serii, powiedzmy Friends bądź innej Elves, ale pierwszy raz go widzę. Bardzo ładny, taki mleczny, przeźroczysty, różowy. No i oczywiście różdżka, która podejrzewam pojawiła się w jakimś zestawie z Harrym Potterem.
No, tak więc cieszę się, że kolejny Batman ląduje do kolekcji, ale ta twarzyczka, coś tu jest z nią nie tak, wydaje mi się. Muszę zobaczyć na oficjalnych zdjęciach, jak to wygląda, ale wokół ust no, są takie jakieś defekty. Troszkę mi się to nie podoba, ale to no za chwilę sprawdzę. Sprawdzę to oczywiście i może w opisie Wam powiem. A jeśli macie takie minifigurki, no to oczywiście dajcie mi znać w komentarzach. Tak więc przejdźmy do następnej minifigurki, którą już tutaj rozciąłem saszetkę profilaktycznie. Dobrze, że sobie nie przeciąłem kapotki naszego bohatera, naszego faraona. No a faraona chciałem zdobyć dlatego, ponieważ kojarzy mi się fajnie z Johnem Thunderem, z właśnie tą serią Adventures. Bardzo ładny, jedna twarzyczka. Wąż oczywiście standardowa, tutaj opcja w kolorze zielonym. O, oczywiście zapomniałem założyć pelerynki naszemu bohaterowi. Jest ona chyba jeszcze z tego tradycyjnego materiału, tak. Takiego dość sztywnego, nie jest ona taka mięciutka. Już zakładamy. Twarzyczka bardzo ładna. Wow, chodź tu. Cyk. I do prawej ręki damy mu insygnia władzy nad wężami, podejrzewam, ponieważ jego laska jest tak zakończona i ma także węża tutaj z boku. Tu sobie tak to postawimy. Już tutaj sobie przybliżymy naszego bohatera. Bardzo ładna postać. No tak jak Wam wspominałem, kojarzy mi się właśnie z tą serią Adventures. Różne takie typu piramidy i inne zaginione cywilizacje. Bardzo ładny nadruk. Tutaj ta laska podejrzewam, że mogła się gdzieś pojawić. Nie wiem, czy jest to wyjątkowy element. Mi się podoba. Cieszę się, że gdzieś tam się w kolekcji znajdzie. To nakrycie głowy też na pewno się pojawiało, tylko niekoniecznie właśnie z takimi nadrukami. Bardzo ładne. Tu, żeby zobaczyć jego nadruki, no to sobie go podwiniemy. O, nie ma nic niestety na plecach, jak widzimy, tylko nóżki są różnokolorowe, ze względu na tą właśnie pelerynę, która przechodzi tutaj mu z lewej strony na prawą. Bardzo ładnie. Dobrze, i jeszcze zobaczmy u Batmana, czy coś... Nie, u Batmana też nie mamy żadnego nadruku na plecach. I już Wam mówię, moi drodzy, czemu tutaj mam takie problemy z nagrywaniem, tutaj ponieważ nagrywam w zupełnie innym miejscu i no jak możecie zobaczyć, co bardziej dociekliwi mogą widzieć braki w oświetleniu. Bardzo tego nie lubię, dlatego no być może częściej się będą pojawiać tego typu materiały bardziej na luzie. Właśnie jakieś unboxingi i szybkie takie przejrzenie minifigurek, ponieważ no, bardziej chcę dopracować inne materiały, dlatego no, będzie więcej tego typu rzeczy. Dlatego wybaczcie mi ewentualnie, jeśli spodziewaliście się czegoś lepszego, ale no, mam nadzieję, że jakoś mi tam wybaczycie i nadchodzące materiały zrewanżują Wam ubytki w niektórych, które się będą pojawiać. Tak więc z mojej strony polecam Wam przede wszystkim tego bohatera.
On jest naprawdę taki dystyngowany. Tego, no oczywiście, jeśli zbieracie Batmany, no to takie przełamanie czerni i brązu, który reprezentuje ten bohater, będzie jak najbardziej, wydaje mi się, ciekawe. Takie uzupełnienie kolekcji. Tak więc dzięki Wam piękne za oglądanie, za lajkowanie, za to, że jest Was coraz więcej, drodzy widzowie, i widzimy się oczywiście już niedługo. Dzięki, cześć!